Cześć ludziska. Wczoraj nagrałem film o alkoholu i o moim podejściu o... W sumie to był film o meetingu, ale tam też było mówione o alkoholu i jak nagrywam taki film, to po pierwsze ten film jest bardzo mocno oglądany, komentowany, jest duża interakcja, dużo ludzi się z tym zgadza i nie zgadza. Dzisiaj chciałem w cudzysłowie pociągnąć ten wątek. Dwa wątki. Pierwszy wątek odpowiedzialności za to, co mówię, że bo ktoś sobie zrobi kurde krzywdę i cholera wie, co zapije, sratatata i tak dalej. Kochani, ja dzisiaj, dzieląc się swoimi myślami, przemyśleniami, robię to przede wszystkim dla siebie. To mi jest potrzebne, żeby ugruntować się w swoich nowych myślach i przekonaniach. To jest primo po pierwsze. Po drugie, nie bawię się w Boga, że myślę, że to ja wiem, co mówiąc do drugiej osoby, co się z tą drugą osobą stanie. No, ale powinieneś przewidywać i cholera wie co, bo ktoś jest na początku drogi. To są wasze myśli i przekonania. Powiem wam coś takiego, że bo ktoś mówi, no to jak ty możesz ludziom pomagać? Bardzo banalnie, prosto mogę ludziom pomagać. Wiecie, jak mogę ludziom pomagać? Mówiąc właśnie tę herezję, jak nazywacie to, że można pić alkohol. Po pierwsze, dlaczego alkoholik pije? A. To będzie mały quiz. A. Bo jest alkohol na świecie i są koledzy, którzy go namawiają, taki jest kraj i tak dalej, i tak dalej. To jest A. B. Bo nie radzi sobie ze swoim życiem, ze swoimi myślami. Ktoś go kiedyś nauczył, pokazał mu, że można przynieść sobie ulgę za pomocą, w tym przypadku alkoholu. C. Bo Bóg tak chciał. Odpowiednio sobie skreślcie. Oczywiście tak jak wybierzecie, tak będziecie mieli. Ja dzisiaj uważam, że ja piłem alkohol tylko dlatego, że nie miałem zgody na to, co o sobie myślałem. Nie miałem zgody na to, jak wyglądał mój świat. Ale <laughs> dlaczego mój wyglądał tak świat, jak wyglądał? Dlatego, że miałem takie myśli na temat tego świata. Czy ten świat się teraz zmienił? Nie, dalej ludzie się zabijają, dalej ludzie obrażają, dalej ludzie kradną, dalej ludzie, no robią, nie wiem, różne dziwne rzeczy się mogą dziać. Ale to ode mnie zależy, jak ja będę określał te rzeczy. Więc dzisiaj, kurde, jak przychodzi do mnie człowiek, który mówi, że nie może zaprzestać picia, ja mówię, kurwa stary, a musisz przestać pić? O! Wszędzie mu mówią, żeby żyć szczęśliwie, musi przestać pić. A ja mówię, kurwa, to nie o alkohol chodzi, możesz pić, kurde.
I wtedy okazuje się, że jak ktoś taki dostaje akceptację i przestaje się skupiać na alkoholu, tylko zacznie się koncentrować na swoich myślach i przekonaniach, dlaczego on w ogóle pił, to on się okazuje, że robi się przestrzeń nad pracę nad sobą, nie nad jakimś ściemą alkoholem. Oczywiście warto jest gdzieś tam na początku zatrzymać, to ja to często powtarzam. Co z tego? Przecież to wy decydujecie, co zrobicie z tym moim filmem i z tym moim gadaniem. Wczoraj nagrałem ten film o meetingach i to, o, jedziesz po meetingach. Przecież kurwa na końcu mówię, że polecam meetingi aoskie. No i co? I co nie powiem, tak jest kurde źle. No to jest banalnie prosty przykład. To nie przecież rzeczy świadczą o czym są. Jest takie urządzenie jak nóż. Co można zrobić nożem? Nożem można pociąć sobie żyły. Nożem można kogoś zabić. Tak? Można. Ale nożem można pociąć pomidorka, pokroić jakieś produkty na tego, posmarować chleb, zrobić piszczałkę i tak dalej. Już. To ty decydujesz, po co ci jest nóż. Ja dzisiaj mówię, że to nie nóż powoduje, że ludzie zabijają drugich ludzi. To nie alkohol powoduje, że ludzie są w ciągach alkoholowych, tylko najzwyczajniej w świecie ich myśli i przekonania na swój temat. I oczywiście możesz pakować wszystkie noże w kuchni, żeby się nie skrzywdzić. Nigdy nie używać noża, używać plastikowych noży. No możesz, możesz. Taki jest twój wybór i takie twoje życie. I czy wtedy się nie zatniesz? Może i się nie zatniesz. Ale będziesz się zawsze bał, że jeśli pojawi się w okolicach twoich nóż, to możesz z niego skorzystać nie w taki sposób. Ja dzisiaj, może dla kogoś to jest hardkorowe porównanie albo głupkowate porównanie, zresztą wywalone mam to. Ja dzisiaj ci mówię, że jeśli mam poukładane ze sobą w głowie, to ja nie muszę używać noża do tego, żeby kogokolwiek zabijać. Jeśli mam poukładane w głowie ze sobą, to ja nie muszę używać alkoholu do tego. Budowania adrenaliny, zmniejszania ciśnienia i tak dalej. No to pytanie jest, kurde, ktoś mi zadał, no to po co ci ten alkohol? Po co mi ten alkohol? Alkohol mi do niczego nie jest potrzebny. No to go po co pijesz? No kurde, no to tak samo można by powiedzieć, no po co jem słodycze, jak generalnie wiem, że cukier jest słaby, po co oddycham powietrzem, <laughs> które, kurwa, nie wiem, jest kiepskie, mógłbym wyjechać w krainy, gdzie jest... No po prostu są jakieś uwarunkowania społeczne i dzisiaj powiem, że o Jezu, uwarunkowania społeczne, to co chcesz pić dla towarzystwa i tak dalej. Dzisiaj mogę pić alkohol, kiedy będę chciał. Ktoś powie, ja pierdolę, co ten pierdolę. Ale naprawdę, jak już tak macie taką potrzebę przez te rok, półtora, bo też coś tam złapał na filmie, o, wujek powiedziałeś, że rok temu, a to 2 lata temu, a nagrałeś taki film. Nie ma to żadnego znaczenia, czy powiedziałem, określiłem, że półtora roku temu, że nie jestem już alkoholikiem, czy 2 lata temu, czy dla mnie nie ma. A jeśli dla kogoś ma, no to znaczy, że ma taką potrzebę. Okej. Chodzi o to, że jak byliśmy teraz na Bali i pewnego wieczoru poszedłem z koleżanką i później jeszcze dołączył do nas kolega, siedzieliśmy sobie przy takim moście. Siedzieliśmy, rozmawialiśmy, słuchaliśmy muzyki, ludzie sobie jeździli jakimiś skuterkami, była chyba północ albo po północy i ja piłem piwo. I nagle poczułem coś takiego, mówię, Jezus, ja pierdolę, jak ja czuję się zajebiście, że w końcu Mogłem odzyskać smak piwa, rozumiecie? <laughs> Ktoś powie, no kurwa, no ale można pić piwo bezalkoholowe. No można pić piwo bezalkoholowe i też piję często piwo bezalkoholowe. Lub w ogóle nie piję piwa, bo wolę akurat w tym momencie Coca-Colę, która jest cholernie też niezdrowa. Wolę jakieś soki. Po prostu to piwo nie jest niczym innym jak lody. To piwo nie jest niczym innym jak ketchup polany na parówkę. Ktoś powie, co ten człowiek pierdoli. No dzisiaj tak mam, po prostu tak dzisiaj mam. I też nie jestem jedynym człowiekiem na świecie, który, kurde, może pić alkohol, mówiąc, że kiedyś był alkoholikiem. Jak mi nie wierzycie, to po prostu mi nie wierzcie. Jakie to ma dla mnie znaczenie? Dla mnie ma takie znaczenie, że dzisiaj mówię, że cały mój świat to jest to, co ja mam w głowie pomiędzy lewym a prawym uchem. To ja decyduję, czy jesteście fajnymi, czy jesteście totalnymi zjebami, pisząc te komentarze. To ja decyduję, czy chcę prowadzić ten fanpage i odpowiadać albo agresją na wasze informacje, albo was blokować, kurde. Kiedyś na przykład jak miałem komentarze, które mi się nie podobały, bo mój mózg decydował, że te mi się komentarze nie podobały, no to co ja robiłem? No to udawałem, że one mi się tam podobają, ale też blokowałem te komentarze najzwyczajniej w świecie. I czy to było racjonalne? Dzisiaj z perspektywy czasu wiem, że to było bardzo nieracjonalne, bo przecież jeśli film wywołuje dużo interakcji, to naprawdę coś się zadzieje, bo tak naprawdę tylko w chaosie się coś rodzi, kurde, no w stabilizacji nic się nie rodzi, taka jest prawda, tak jak dzisiaj widzę świat, a przede wszystkim, no Jezus, jak jest pełno interakcji, to ludzie, którzy walczą z moimi ideami, komentując moje idee, że jestem debilem, tak naprawdę nie mają żadnego pojęcia, że tak naprawdę szerzycie moją ideę. I co teraz na to powiecie? Ja dzisiaj przestałem wierzyć w to, że substancje psychoaktywne zawarte na przykład w tym alkoholu mogą zarządzać moimi myślami i przekonaniami. Nie, nie mogą. Bo to sposób myślenia na swój temat, w jaki ja sposób będę wykorzystywał alkohol, spowoduje, że on będzie tak działał. To jest pełna odpowiedzialność za swoje życie. To jest pełna odpowiedzialność za swoje życie. I to jest tylko gadanie o tym alkoholu, a tak naprawdę to nie wcale nie chodzi o ten alkohol, bo to nie ma różnicy, że mogę tak samo wykorzystywać pracę, tak samo mogę wykorzystywać relacje, etc., etc.
To albo mam okej myśli z samym sobą i jestem poukładany ze swoimi myślami, mam zgodę na to, co się wokół mnie dzieje, albo mam niezgodę najzwyczajniej w świecie. Jak mam niezgodę, no to buduje się w mojej głowie napięcie, no to muszę jakoś to napięcie rozładować. Jeśli jestem czynnym alkoholikiem, to rozładowuję je za pomocą alkoholu! Okej. Jeśli jestem narkomanem, no to rozładowuję za pomocą narkotyków. Jeśli jestem przemocowcą, to muszę komuś przypierdolić. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale jeśli zacznę się fokusować na sobie i będę zadawał zawsze sobie pytanie, nie dlaczego ktoś coś zrobił, powiedział, tylko dlaczego ja mam niezgodę na to, co on robi, dlaczego ja w ogóle się tym zajmuję. I tam jest odpowiedź na to, co mam w głowie. Tylko ja całe życie ze sobą nie gadałem, bo prościej było nazwać kogoś debilem, prościej było komuś powiedzieć, że ty się mylisz, bo jest napisane, że z kiszonego ogórka i tak dalej. Kurwa, ja pierdolę, coś takiego. Mówić wyuczonych, kurde, rzeczy. Tak rzeczywiście, tak zawsze funkcjonowałem. Mówiłem zawsze wyuczone rzeczy. Jak mantra. Dlaczego? Bo się bałem. Nie mogłem dopuszczać nowych idei ze względu na to, że jakoś się czegoś chwyciłem, to się trzymałem tego i srałem pod siebie. Ja mówię o swoich przekonaniach. To nie, jak ktoś będzie brał to do siebie, to znaczy, że ma taką potrzebę brania tego do siebie. Ja dzisiaj prowadzę ten fanpage Wujek Porada, rozmawiając z ludźmi różnego rodzaju. Przy nikomu nie będę chwalił się, ile razy w tygodniu ktoś do mnie pisze: wujek, dziękuję Ci, uratowałeś mi życie, nie popełniłem samobójstwa. Wujek, w końcu nabrałem świadomości, że rzeczywiście mogę przestać się napindalać tym alkoholem i się okazuje, że przestaję mniej pić i tak dalej. Nie będę wam skrelował i tak dalej, bo i tak wam gówno, gówno to da. Przecież są ludzie, którzy jak piją, no ciekawe, zaraz zaskoczy, ja wtedy piszę im na przykład, że słuchaj, no kurde, kwestia zaskoczenia to twoją ideą, no to już dawno zaskoczyłem. No to im, no to powinieneś pić litr. Ich tak nic nie przekona, bo po co ich przekonywać? Ja dzisiaj nie potrzebuję nikogo cokolwiek przekonywać. No wiadomo, o co chodzi. No dobrych myśli, kochani. Bądźcie dla siebie po prostu najwyżej w świecie dobrzy. Jak będziecie dla siebie dobrzy, to w sumie mówię do siebie, jak jestem dobry dla siebie, to naprawdę, kurde, no lowciam was wszystkich po prostu najzwyczajniej w świecie i mam pełną akceptację na to, jak jest w tym świecie i przestaję robić sobie krzywdę jakimś dziwnym alkoholem. On po prostu jest. Swoją drogą wina tak nie za bardzo lubię. No to co? Warto przyglądać się sobie? Czy lepiej skupiać się na alkoholu, pijąc go albo nie pijąc? Czy lepiej skupiać się na złym świecie, co za debil coś mówi? Dla mnie to jest oczywiste, że warto się skupić na sobie, bo jak się skupiam na sobie, to tak naprawdę skupiam się na całym świecie. I tyle. Dobrego myślenia na swój temat. Trzymajcie się.